Cześć, witajcie, z tej strony Domi, witam was na Sajmon 12. To pierwszy odcinek takiej serii, można powiedzieć, serii unboxingów, w którym będę otwierał różne packi, które głównie to będą gry, które będą do mnie przychodzić. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, wbijamy jak najwięcej subów. I co, rozpakujemy i zobaczymy, co jest w tej paczce. Wygląda potężnie, robi wrażenie. Więc będziemy rozpakowywać paczuchę. No tu do tego specjalne nożyczki. Co tu jest? Aha. Duża packa, znaczy mała packa była zapakowana w dużą. No nieźle. Dobra. Jak myślę, głównie to będą gry, ale nie tylko. Może być coś innego. O. Mamy jakieś zawartości. Dobra. Wyjmujemy pierwszą rzecz, jak widzicie, są trzy gry. Pierwszą. Jest to gra Shrek trzeci. Jakaś gra o Shreku. Dobra, teraz otworzę tutaj. Gra o Shreku. No nie wiem, czy <clears throat> na wierzchu jest jakiś kod do tej gry. Dobra, zobaczymy. Nie, nie ma. W środku wygląda tylko tak. Shrek trzeci. Tutaj jest tak. No i tyle byłoby z pierwszej płyty, czyli Shreka trzeciego. Wyjmujemy drugą płytę. Wyjmujemy drugą płytę. A jest to Life is Strange 2. Druga część Life is Strange. Na Steama. Dobra, też tutaj otworzę. Drugą grą jest właśnie Life is Strange 2, która na pewno będzie na kanale w przyszłości Shreka, nie wiem, ale na pewno Life is Strange 2 będzie na kanale.
Dobra, zobaczę, czy nie ma żadnego kodu. Oczywiście jest kod Steama. Więc to zostawię. No i tak wygląda zawartość. Płytka jest Life is Strange 2. W środku był jeszcze tylko kodzik i tylko tyle, nie ma żadnej instrukcji, nic takiego. Dobra. I mamy drugą płytę Life is Strange 2. No bo tak to było to może. I trzecią, ostatnią płytą jest to Life is Strange 1. Pierwsza część Life is Strange, która też na pewno będzie na kanale. Będzie jako pierwsza ogrywana. Aktualnie wyszły 4 części Life is Strange już. Ja mam na razie dwie, tylko jedynkę i dwójkę. Jeszcze jest Life is Strange Before the Storm i Life is Strange True Colors, która jest najnowszą częścią. Oczywiście najpierw będziemy ogrywać właśnie tą część, czyli Life is Strange 1 na Steama. Później nie będziemy grać od razu w Life is Strange 2, tylko jak sobie kupię Life is Strange Before the Storm do kolekcji. Później będzie Life is Strange 2, a później Life is Strange True Colors, czyli tak po kolei. Jak wyszły. Dobra. Teraz otwieramy płytkę. Ostatnią. Kurde, zadziorca. Dobra, już, już prawie. Dobra, zobaczę, czy nie ma kodziku. Oczywiście jest kodzik. W środku to wygląda tak. Life is Strange. Dobra. Tył tak wygląda. No. I to byłoby na tyle tego unboxinga pierwszego. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji. Łapce w górę, subskrypcji. No. W tym unboxingu było Life is Strange, Life is Strange 2 i Shrek trzeci. Do zobaczenia, trzymajcie się i narka, nie.